7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh, this you crazy mother.
Kombinator. Dzień dobry!
Dzień dobry!
Tu gotowacze! Co my dzisiaj dla Was zrobimy? Łazanki po naszemu, więc dajcie suba i oczywiście łapkę w górę.
No właśnie. I zostawcie łapkę w górę. No to co?
Zrobimy to
Ja już przygotowuję.
powiedz
Ukusiłem ogórka. <laughs>
to nie jest ogórek! Kochani, to jest kapusta kiszona, którą kupujemy w Kauflandzie. Ona jest troszkę inaczej zrobiona, bo z białym winem, więc ona tak nie śmierdzi może, bo Dawid bardzo nie lubi tego smrodu, a twierdzi, że to tak nie śmierdzi, więc polecam tą kapustę z Kauflandu niemiecką.
Tak, nie śmierdzi, no.
Tak. I zrobimy oczywiście pół na pół z normalną kapustą świeżą. Do tego dużo boczku i zrobimy to z grzybami, więc bądźcie ciekawi, co my to wykombinujemy.
Będzie dobre.
Zaczynam! Bierzemy duży garnek, bo tutaj do niego troszkę rzeczy musi wejść, więc tą kapustę normalnie się myje troszkę, co nie? Ja też ją troszkę opłukałam w wodzie i dolałam wody, ale przez to, że robimy pół na pół, nie będzie ona aż taka kwaśna, jak normalnie, co ludzie tam odcedzają, cuda niewidy robią. My tego nie będziemy robić, dlatego dodajemy pół na pół z tą normalną kapustą, tylko nie wiem, czy ja ją będę mogła tak przekroić. Oj, Dawid, ja chyba jestem za siermięga do tego. Co, pomożesz mi?
Ugh, dobra.
Dobra, czekajcie, on musi to zrobić, bo ja nie dam rady. Takiego głąba to ja nie umiem rozwalić. <laughs> Dasz radę?
Ja sam jak głąb to umiem.
A, on się nadaje. No elegancko, proszę pana. Trochę ją obraliśmy z tych liści takich, które były trochę parchate. Umyliśmy oczywiście i trzeba ją pokroić w takie, no jak to się kroi taką kapustę. Wiecie, jak ja byłam mała i moja babcia robiła też bigos na przykład z kapustą pół na pół, to ja zawsze lubiałam jeść to tutaj. Znaczy ten nie no to lubiłam.
Lubiłam, kochanie.
Ten nie wygląda za bardzo, więc go nie zjem, ale ogólnie można już wziąć nową kapustkę, żeśmy dzisiaj widzieli, co nie?
No, młodą. O. To co jeszcze wrzucamy tutaj dwie takie kostki rosołowe. A tam.
Dla tych, co się tam plują, że kostki rosołowe, że coś tam, jakie to jest sztuczne.
A w restauracjach co robią?
A co my dzisiaj jemy?
<laughs>
Słuchajcie, a co my dzisiaj jemy, co nie jest sztuczne? No, bez przesady. My po prostu gotujemy tak, jak my lubimy, a wy sobie zrobicie tak, jak wy lubicie.
Szybko i tyle.
To jest po prostu tylko taki przykład.
Jak chcecie, możecie robić sobie kości, jakiś tam rosół, a my zrobimy to szybko.
Ty akurat i kości.
No ja nie, więc dlatego to używamy też.
On nienawidzi, dajcie spokój. Jak myśmy tam widzieli takie grillowane w Turcji odlotowe, takie wiecie, kurczaki. Ja nawet nie mogę zrobić nóżek z kurczaka. Ja bardzo lubię takie zapiekane w piekarniku. Nie, nie, cholery ci nie zje. Bo jest kość.
Nie lubię bardzo kości. Nie.
O, książę musi mieć wszystko mięsko obrane.
Kotleta z kością? No. <laughs>
Czasem się nie narobić.
Ile tego pieprzu?
To jest ten pieprz młotkowany. No. No dobra, dobra, bo on taki gruby jest, ty.
Cały czy nie?
Nie!
<laughs>
A ja musiałam spróbować tą kapustę.
Dobra.
Pycha. Taka chrupiąca, lekko słodka. Zajebista.
Moja krajarka.
No co mi to wyrzuciłeś?
No a co?
No specjalnie sobie obcięłam tutaj, położyłam taką pyszną od głąba.
<laughs> Ty głąbie małe. To co mam?
Kurde, ona smakuje najlepiej tutaj, jak jest taka ten, przy głąbie. To ty mi wywalasz to.
To co mam to umyć czy co?
Tak, z kuba wyciągnij i umyj.
Jak chcesz, to tak zrobię.
Ty chyba zwariowałeś już do końca. Dobra, jak już to wszystko jest pokrojone, to dajemy to tutaj oczywiście wody, to już pokazaliśmy, że damy. Dodajemy liść laurowy. Czekaj, ile tych listków damy? 2, 3.
Dwa, żeby później nie zgubić.
No jak nie zgubić? Przecież wyciągniemy z powrotem, nie przesadzaj. Tego jest dużo tutaj. Damy 3, dobra?
Dobra. Jeszcze 4 cebule. A ty po co tego batata tu wyciągnęłaś?
Ja nic nie wyciągałam.
A kto?
No na pewno ty, no ty jesteś taki dowcipas.
<laughs>
No ciekawe, z batatami łazanki. To by było coś, co?
No.
My nasypujemy do tego troszeczkę kminku, nie za dużo, tak troszkę tylko do smaku, wiecie? Żeby nie było za dużo, żeby on nie przejął takiej, wiecie, jak to się nazywa?
Nie zdominował smaku.
Takiej na... To ci zaraz dominuje.
<laughs>
Ja tutaj dałam już boczek na patelnię, tak cieniutko pokrojony, a Dawid kroi cebulkę. Płaczesz już?
Jeszcze nie.
Wiecie co, my używamy dużo cebuli, jeżeli chodzi o takie dania. Lubimy dużo, więc mamy 4 cebule. No to chyba się dzisiaj napłaczesz.
Kurde.
4 cebule?
Zestresowałaś mnie to, wiesz,
Czym?
nagrywaniem.
To se palca nie utnij. Pamiętajcie, że jak chcecie, żeby tłuszcz się fajnie wytopił z tego boczku, to najpierw wrzucacie na większy ogień, a później skręcacie naprawdę na czwórkę. Nie wiem, miałam do 9, więc skręcam na czwórkę i pomalutku, pomalutku niech on się wytapia.
Kochani, tutaj cebula jest już pokrojona. I tutaj zrobiliśmy grzyby takie suszone, wiecie. I one mają się tutaj moczyć tak na spokojnie z godzinkę, dwie, żeby były takie miękkie. Oczywiście one już tak zmiękły trochę, ale no, jak chcecie, żeby były dobre, to pomoczcie je dłużej. Tak? Co, zboczona już boczek zrobiła?
Nie, zobaczcie, jak pięknie to się wytapia.
<laughs>
To jest dla boczku taka trochę liposukcja dla świnki. I po prostu jak się tutaj da i na malutki ogień i tutaj miesza, miesza, tak jak na tej liposukcji oni tą tym, to wtedy taki tłuszcz wypływa pięknie. O, zobaczcie. Tylko i wyłącznie z tego boczusia, co nie?
A jadłaś bombaski bigos? Kiedyś?
Jaki?
Bombaski.
Co to jest bombaski bigos?
Z bananem i mandarynkami.
To chyba nienormalny jesteś. Co to ma być?
Kto ma wiedzieć, ten wie. <laughs> Pozdrawiamy szkolną i widzów oczywiście.
Ja? Co? Kto taki bigos gotował? Smakować obrzydliwie. Po liposukcji, kochani, jemy tylko warzywka, wszystko co jest leciutkie. Więc smażymy najpierw cebulkę na tym olejku z boczku.
Z cebulką, a to niech się tuszy. <laughs>
Cebulka ma się podsmażyć tylko tak na złoto, żeby nie była czarna, bo wtedy będzie gorzka. Jak już będzie taka jak teraz, dolejecie po prostu troszkę wody, umyjecie sobie patelnię i wlejecie to wszystko elegancko do łazanek, do tej kapustki. Jak już te grzybki się tak umoczyły z godzinkę, no chyba dłużej nie trzeba. Znaczy tą wodę można zużyć do sosów, jak się robi, ale Dawid bardzo lubi, jak te grzybki są tak pokrojone na takie maciupkie.
Tak wiecie, żeby w każdym...
O, kąsie był kawałek grzybka, co nie?
Dokładnie.
O, i powiedziałam mu, żeby sam sobie to ukroił. No to zaczęło się. Tak, to nie mam jak tego nagrać, jak tutaj obydwoje staniemy, tutaj w pyrkoli.
No bo ona mówi, żeby to tak nagrać, to by tylko albo nasze twarze...
No żeby trochę gadki łapać, kurde, no to ja nie wiem, ty chcesz tylko pokazywać to, co się gotuje, w ogóle nie chcesz gadać z tymi ludźmi. Kochani widzowie, napiszcie mu w komentarzu, że chcecie też, żebyśmy trochę pogadali, tak? A on się tutaj pluje i nie wie, jak ma kamerę ustawić.
No bo to tak trudno. Mamy taką kuchnię, co jest nieprzystosowana do tego.
A to pomyśl, życie jest trudne, nie jest łatwe.
A, to trzeba je sobie ułatwić, kochanie.
No, widzę właśnie.
<laughs>
To co, pomożesz mi te grzyby, czy nie?
Dobra, zrobiłem eksperyment. Nie wiem, pewnie będę miał wodogłowie albo jakąś głowę taką zaokrągloną.
A co, to nie masz?
Ja nie.
<laughs> Ja myślałam, że ty trochę masz.
<laughs> Nie.
Nie?
<laughs>
Ja myślałam, że ty masz, dlatego tą brodą tak wydłużasz.
Ja mam duże policzki po prostu.
Nie, duże policzki to ja mam, mnie za to hejtują.
Ale ja mam takie pulchne. Od dzieciaka.
A ja to jakie mam? Nie, bo każdy mówi, że ja to mam porobione. Zapomniałam. A, dobra. Nie, kochani, nie mam porobionych. Mam takie poliki, jakieś takie po mamie. Nie wiem, o co chodzi. Wszystko od tej mojej mamy mam. Alergie, policzki. Wszystko, co się da. I powoli łysinę chyba.
<laughs>
<laughs> Nie, czekaj, to mój stary chyba był łysy. Chyba był. Znaczy nie wiem, bo ja już go bardzo dawno nie widziałam, więc...
No.
Ja chyba ostatni raz... O kurde, pełnoletnia nie byłam.
Zobacz, taki też pokroić?
Co?
Dotknij.
A co z tym jest?
No czy nie za twarde, bo zaraz będziesz mówić. Ej, co to jest?
Nie no, jak drobno pokroimy, to jeszcze się tam w tym wygotuje chyba trochę, co nie?
Bo tak.
To nie musisz tak dokładnie w kosteczkę, czy tam coś obojętnie, jak leci, co nie?
Jak nie?
Jak nie?
Musi być elegancko high.
Słuchajcie, z tymi wymowami, ja wam chcę powiedzieć. Ja bardzo dużo używam słowa co nie. Ja wiem o tym. To jest takie moje, no nie wiem, zawsze tak mówiłam jakoś po polsku, wszystko było co nie. Ale co mi ludzie wypominają bardzo często i tego się jakoś pozbyć nie mogę, to jest jak ja mówię chcę.
No.
Wiecie co, są takie slangi, nie wiem, w Niemczech też jest, ja byłam w Hesji, więc u nas na przykład jak gdzieś pojechałam i powiedziałam, że mam coś w sekel, to też nikt nie wiedział, o co chodzi, bo niektórzy po prostu tego słowa nie znają. Nie wiem, skąd ja mam to chcę.
Chcę.
Czy wszyscy mówią chcę i tak się też pisze, ja zdaję sobie sprawę i o tym wiem, ale ja zawsze tłumaczę, ja nie jestem o, e, szy, czy, więc nie używam tego tam tak za często. Robię, idę, chcę, pójdę.
Zaraz ci wpierdolę. <laughs>
<laughs> O, byście chcieli, żebym ja tak mówiła? Nie wiem, no kurde, może to kogoś irytować, może się komuś nie podobać. Ja rozumiem, jak ktoś jest przyzwyczajony mówić inaczej, ale wiecie, są też takie osoby, które na przykład mieszkają na Śląsku i mówią pół po niemiecku, pół jakąś tam gwarą śląską, co nie? I to im też nikt nie wypomina, bo oni po prostu tak mówią, więc nie przyczepiajcie się, kurde, mole do tej gadki. Ja mam taką gadkę i tyle, no.
No tak mówi i tyle.
Wystarczy, że mnie Dawid ciągle koryguje. Jest napisane. Ja już mam paranoję, w nocy mi się śni.
Bo ja lubiałam.
Jest napisane. Co?
No, ja lubiałam. O tak mówisz też.
Nie no, wiem, że lubiłam. No już tak często nie mówię tego lubiałam.
No tak. Bo rzadko używasz tego słowa. A jak już używasz...
Bo co ty myślisz, że ja nic nie lubię, czy co?
No.
Ja jestem osoba pozytywna, lubię bardzo dużo rzeczy i używam tego słowa.
Na przykład?
Co?
Na przykład?
Lubię życie.
No tak?
No, a kiedyś go nie lubiłam.
O!
<laughs>
Nauczyła się.
To znaczy, wy ten sos tych grzybów możecie sobie wlać. Nie pij tego.
Daj spróbować. Ech, sam zapach odrzuca.
To w ogóle nie śmierdzi jakoś ten.
No grzybami, no co?
Ale żadną kanalizacją albo coś takiego, żeby to były fikalia. No już nie przesadzaj, trochę tak wygląda jak kupa rozpuszczona, rozwolnienie, ale...
Jak chcesz, to wypij.
Ja nie powiedziałam, że ja chcę wypić.
Spróbuj, spróbuj. Fu, kurwa.
Dobra, grzybki pokrojone, tutaj do środka wsadzone, więc tak, ta kapustka gotuje się już godzinę. My gotujemy to wszystko, żeby to było naprawdę takie bardzo mięciutkie, tak gdzieś 3 godzinki.
A, kochani, dodaliśmy tak około 300 gram boczku.
Więc mamy teraz, no dużo, <laughs> więc to będzie na pewno bardzo, bardzo dobre, tylko teraz musi się po prostu poprykolić.
Tuszyć się.
2 godziny jeszcze.
Witam, witam. I o makaron pytam.
My się zbliżamy do końca, gotujemy teraz łazanki. My oczywiście bierzemy z torby. Nie robimy sami, bo jesteśmy zaleniwi.
No, możecie, kochani, też łatwo to zrobić, bo to jest mega też.
Tak, bo Dawid mówi, że jest bardzo łatwo do zrobienia, dlatego go nigdy nie robił.
Ale widziałem, jak się robi i wiem.
Aha, to mogłeś nam zrobić. To by było coś, jakbyś pokazał.
Nie, nie mamy tyle mąki, kochanie.
<laughs> Nie mamy tyle mąki, no na pewno.
<laughs>
Dobra, to się gotuje po prostu w słonej wodzie i zaraz... Poczekaj, bo zaraz zaparuję.
O.
O! Robimy sobie do jedzenia jeszcze taką szybką lemoniadę. Kupiliśmy taki sok pomarańczowy, bo był w tym.
Do picia. W promocji, kurde, jestem łowca. <laughs>
Do tego wyciskamy. O kurde, ty jaka ona jest twarda.
Daj, ja to wycisnę, dziewczynko.
No jak ty to wyciśniesz? Co ja nie myślę, że nie mam siły wcale?
No właśnie widzę, jaką masz.
No trochę to po prostu potrwa.
Ja ci mogę to ułatwić, daj łyżkę.
Ty mi już całe życie ułatwiasz.
No wiem.
Tak, codziennie.
Od tego jestem.
<laughs> Zobaczcie, on to taką łyżką tutaj sobie daje radę.
Wiesz, ile soku jeszcze było?
Dużo?
No dużo. A ty to tylko, kurde, co? O tak? I już.
Ja bym powoli sobie to wycisnęła, tylko ty mi nic nie dajesz zrobić, bo ty zawsze myślisz, że umiesz lepiej.
Wiesz co, wycisnąć to ty możesz kloca do toalety, <laughs> a nie cytrynę.
Bezczelny. Tak, byś ty nie wyciskał kloca. Po tobie się wejść nie da.
<laughs>
Słuchajcie, mamy tutaj taką roślinkę.
No i jak ona się nazywa?
Powiedziałam roślinka. Znaczy ona już nam raz zdechła, ale później ją podlałam jeszcze raz i nagle rośnie.
Haha, mówiłem, że się da naprawić.
No roślinka to się nazywa. Jak się nazywa?
No. A jak wcześniej powiedziałaś?
Wiesz sam jak się nazywa? Roślinka.
Jeszcze wcześniej?
Mięta.
O, <laughs> przypomniało jej się. Mówiła na to limonka.
No jak mnie tak ciśniesz, to co mam zrobić?
<laughs> Ja nie cisnę, kochanie.
Nie, skąd?
Już ci powiedziałem, co możesz wycisnąć.
Wcale. Ty mi tu z toaletą nie wygaduj, bo zaraz cię tam zamknę i będzie koniec. Dawid bardzo lubi te kostki. O Jezu, jak to chrupie.
O. Ach. Wiecie co, bo...
Ja tu lubię ten crush ice, wiesz?
No to co?
No nie wiem, jak to się robi. Powiedzcie, jak się robi ten crush ice? Jakimś blenderem, czy czym to jest? Czy jak to się nazywa?
Bierzesz widelec, tak? To i tak mieszasz w kubeczku.
Tak, na pewno.
<laughs>
<laughs> Barman. Jest gotowa kwaśna lemoniada pomarańczowa.
Jest najlepsza.
Pychotka. Dobra, to teraz tutaj wrzucamy idealnie, bo trochę wody wyparowało właśnie z tej kapustki, więc wrzucamy ten nasz makaronik. Jak zwykle Dawid kazał mi za dużo ugotować, na pewno. Będziemy wpieprzać sam makaron.
No to dobrze.
Bo ty jesteś taki, kurde, z tym makaronem.
Przynajmniej się najesz. Tanio, a dobrze. <laughs> Idealnie trafiliśmy.
Nie no, wiecie co, muszę przyznać szczerze, że kiedyś tam gotowaliśmy to już i za dużo makaronu nam się ugotowało, ale dzisiaj mamy więcej kapusty. Idealnie. O, zobacz, fajnie to wygląda. Zaraz będziemy próbować.
Pokażę wam te idealne rzemiosło.
Nałożyliśmy sobie na talerze i próbujemy.
Pachnie zacnie.
Jest tak przepyszne.
No kurde.
Nie daliśmy w ogóle soli, bo daliśmy te rosołki, no i dużo boczku oczywiście.
Ale żeś to tak nagrzała, że nie wiem, czy będzie widać, bo tu mam takie czerwone, bo mi makaron tylko spadł na rękę.
Ale Dawid, ja to w lodówce nie gotowałam.
No ale to nie musiałeś tak podgrzewać, żeby nie wiadomo ile.
Nie, to się 3 godziny gotowało, to nie musiałam podgrzewać.
No to właśnie.
Musicie gotować to, kochani, na pół gazu, żeby później było od razu zimne.
<laughs> Pyszne. Jeszcze te proporcje tak idealnie zrobiliśmy.
Jest po prostu rewelacja, bo jest tak, nie jest takie kwaśne, jest bardzo mało kminku, więc go w ogóle prawie nie czuć. Daje tylko taki leciutki posmak, ale tak naprawdę leciuteńko.
Idealnie, no.
Jest dużo boczku, więc on daje taki specyficzny smak.
Jeszcze do tego piwo i będzie dobrze.
Jakie piwo.
<laughs> Żartuję.
Tu lemoniadę ma.
Naprawdę pyszne, ale musicie uważać, bo jest bardzo gorące.
Grzybki czuć tylko minimalnie, co nie?
No właśnie o to chodziło. Dlatego takie posiekaliśmy.
Tylko do smaku, żeby był taki szmakos, wiecie.
Szmakos.
Żeby podniebienie tylko tak załaskotało, ale żeby się nie zrażało.
Musnęło. No. Idealne. Pycha. Naprawdę polecam wam. Zróbcie. Taki gar.
Nie wiem, jak wy robicie łazanki, może też macie fajny przepis.
Nie wiem jak wy, ale ja w ogóle to też lubię jeść na zimno, więc na lato to jest dla mnie fajne.
Podzielcie się z nami oczywiście w komentarzu, jak wy to robicie, bo jestem zawsze bardzo ciekawa.
Ej, może kiedyś jeszcze zrobimy z własnym makaronem.
No chyba, że ty będziesz robił makaron, bo ja nie lubię makaronu.
No, ale na live, co ty na to? Żeby taki live zrobić z kuchni?
I ty będziesz kucharzem? Ty słuchaj, to może być śmieszne.
No będę. No pyszne.
Nie, bo już trochę przestygło. Musisz tak podziabać, żeby... Podziabaj takie o.
Zostawiłem tam sobie gar otwarty. Tak zrobiłem. Gar otwarty, że jak zjem to, to będę mógł sobie tamto nałożyć z góry i się napierdalać, tak jak lubię. <laughs>
Ciekawe, ile talerzy tym razem będzie full do zjedzenia. Pewnie będziemy jeść to dziś i jutro.
Pewnie tak.
Ale jest naprawdę super. Wiesz co, ten pieprz taki młotkowy, co myśmy dali, ten taki gruby, jest fajny, co nie?
Fajny jest, no.
Bo on tak na pierwszy rzut oka nie jest aż taki ostry, ale jak się tak pociąga, co nie?
Później. Takie ciepło. No, bardzo dobre.
Za oknem pada deszcz, a my...
No i cebulka nasza robi tu robotę. Dzisiaj mamy brzydką pogodę, więc jemy. <laughs>
W brzydką pogodę się obżeramy.
Tak, bo nie trzeba z takim brzuchem chodzić po mieście. To można w domu siedzieć.
A ty myślisz, że jutro tego brzucha nie będzie, tak?
Nie.
Nie, skąd?
No, do jutra już się wypróżnię.
Kochani, jak się obżrzecie i taki brzuch wam urośnie, to nie martwcie się, to jest tylko na jeden dzień.
No.
Wyjdzie słońce, nie ma brzucha.
Bo tak jest, jak się je raz dziennie.
Brzuch jest tylko jak jest zawirucha.
No. A więc wy zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Będziemy dla was gotować, smakować, robić co chcecie. No i co?
Jutro jak film nagramy, to z pozdrowieniami zaczynamy.
Tak, bo
Bo tak żeśmy się trochę pogubili, pobłądzili i czasu nie mieli też, ale teraz już jesteśmy w domu.
to możemy robić.
Możemy nadgonić
No.
i możemy wtedy Was pozdrawiać.
Pycha.
O kurde.
My się dalej zajadamy.
Wiecie co z tymi pozdrowieniami? To poczekaj, jeszcze nie skończyłam. Ja masz jeszcze talerz.
Daj mi się nawpierdzielać, no.
Nie trój dupy. No to jedz, ja gadam. Że nam się zepsuł ten drugi telefon, nie możemy nim nagrywać. To znaczy można nim jeszcze dzwonić i można nim tam SMS-y wysyłać, coś takiego, ale po tej całej eskapadzie w wodzie po prostu wysiadła nam nie tylko Face ID, ale też kamera nie działa.
Kamera nie działa, zresztą mogę wam pokazać.
Nic się nie da zrobić. A tutaj mam zawsze screeny, co nagrywamy teraz tym telefonem, więc muszę przełożyć do Dawida telefonu, żeby zapamiętać.
Widzicie, nie działa totalnie. Jest czarny ekran, a jak na przykład wejdziecie w jakąś tam aplikację Instagrama czy coś, to pokazuje, że kamera don't working, więc spróbuję jeszcze go zresetować, ale wątpię, że...
Ale też dziwne, bo nie zepsuła się od razu, co nie tylko dopiero gdzieś po tygodniu.
Nie, a co najlepsze, zepsuła się w trakcie nagrywania.
A no.
Więc zresetujemy go i zobaczymy, ale myślę, że to nic nie da.
Myślę, że będzie kijowo.
Kaput.
Ale przynajmniej jedzenie mamy dobre. O kurde. No to jest pyszne. Tak lekko kwaskowe, co nie? To wcale nie jest takie...
Dobra. Kończmy to. Bo już ojebała się też.
Kochani, życzymy Wam miłego wieczoru. Gotujcie to!
Próbujcie.
Pamiętajcie, żeby obżerać się tylko i wyłącznie, jak jest brzydka pogoda, jak to Dawid powiedział, to na drugi dzień, jak wyjdzie słońce, to nie macie brzucha.
Już tak. Koniec.
Trzymajcie się, pozdrawiamy Was, dajcie suba i łapkę w górę.
Pa, pa!
Salut!